15 lat po zakończeniu wojny, II wojny światowej, pan Bolesław Pokrop postanowił się uczyć i poślubił, założył swój pierwszą właściwie wielką instytucję, instytucję rodziny, która przez wiele, wiele lat wpisywała się trwale w tą miejscowość. Pan Bolesław Pokrop przeprowadził się do Gułtów w 1964 roku. Zastał tutaj teren zapuszczony, powojenny, zaniedbany, można w ten sposób to określić. Były to ciężkie czasy, trudne wyzwania. 28-letnia została wysłana tutaj, żeby tą miejscowość postawić na nogi. Szanowni Państwo, nie ma przypadków, tak jak ksiądz Eda dzisiaj powiedział w kazaniu, nie ma przypadków, że ta tablica właśnie się tutaj pojawia pana Bolesława Pokropa. To nie jest przypadek. Ta osoba była wielkim budowniczym tej miejscowości. Jeżeli się Państwo rozejrzycie dookoła, wszędzie widać ślady i wkład ciężkiej pracy pana Bolesława Pokropa. Począwszy od budynków mieszkalnych, poprzez tą szkołę, poprzez wcześniej wspomniany ośrodek zdrowia. Szanowni Państwo, ta tablica jest małym hołdem dla wielkiej osoby. Ja bardzo dziękuję Pani Teresie. Pani Tereso, bardzo dziękujemy za to wszystko, co z małżonkiem zrobiliście dla miejscowości Gułtowy. Bardzo proszę, Dominiku, podejdź tutaj. Mamy tutaj nożyczki. Bardzo chciałbym, żeby pani Teresa przecięła wstęgę, odsłoniła tablicę, a Dominik zostanie kustoszem tej tablicy i tej kultowej ławeczki, którą odsłoni i będzie służyła nam na wieki. Zapraszam wszystkich Państwa, żebyście zapoznali się z tym krótkim opisem historii pana Bolesława, ale żebyście też rozejrzeli się dookoła po Gułtowach, żebyście zobaczyli, jak wielkie rzeczy zrobił jeden człowiek.
Ten ktoś sprzed lat nie zapuka do mych drzwi. Ja o nim też zapomniałam już. Nie można wciąż marzeniami tylko żyć.
Ja wiem, pani Teresa, ja wiem, właśnie pan Bolesław uwielbiał tę piosenkę i ta piosenka zawsze była grana dla pani Teresy.
Tyle lat,
Wielkie brawa dla pani Teresy też.
choć w oczy wiał mi nieraz wiatr. Przy tobie się nauczyłam żyć.
Dominik, proszę o swój
Przy tobie śniłam swoje sny. Przeżyłam z tobą tyle lat. Oddałam ci swój cały czas. I chociaż wiem, jak smakują łzy, Dziś nie żal mi przeżytych dni. Dziś tamten dzień gdzieś rozpłynął się jak dym. Spójrz, dzieci nam już wyrosły tak. I tylko my nie zmieniliśmy się nic. I ciągle nam siebie brak. Przeżyłam z tobą tyle lat, choć w oczy wiał mi nieraz wiatr. Przy tobie się nauczyłam żyć, przy tobie śniłam swoje sny.
Sprawowaliśmy Eucharystię za świętej pamięci Bolesława, podczas której poleciliśmy Bogu jego duszę, osobę. A teraz pragniemy poświęcić tablicę pamiątkową, która ma upamiętnić wysiłek, trud, pracę, ale także cały byt i człowieka, który za tym imieniem, nazwiskiem, za tą historią stoi. Chcemy, aby zachować wdzięczności i polecić go też Bogu. Przez Chrystusa Pana naszego. Reda popraw. Myślę, że to, co najważniejsze, to jest to, co mówiła epoka renesansu w ujęciu exegi monumentum, czyli nie wszystek umrę. To, co pozostawiamy po sobie i inni potrafią to docenić i zobaczyć, to jest największy skarb dla człowieka. Wszyscy przemijamy, ale dobro pozostaje. I to jest najpiękniejsze, kiedy następne pokolenia potrafią zapamiętać w prostych symbolach i gestach. Ławeczka ma też jakiś na pewno wymiar, żeby przysiąść, zatrzymać się i pomyśleć. Życzymy, żeby wielu tu siadało i mogło powspominać to, co było dobre. Przede wszystkim ludzie wracają do młodości wtedy.
Jak podejdziecie tutaj do tej tablicy, to przeczytacie trzy słowa. Rolnik, społecznik i filantrop. Ale myślę, że jak tutaj wszyscy stoimy, to każdy z nas powie i dobry przyjaciel, bo każdy z stojących tutaj doświadczył Sympatii, dobrego słowa, zawsze wsparcia pana Bolesława. Również i ja miałem tą wielką przyjemność wielokrotnie rozmawiać z panem Bolesławem i to doświadczenie życiowe, to wiedza, szacunek do pracy, do drugiego człowieka zawsze był urzekający i z wielką przyjemnością w tej aurze, którą pan Bolesław roztaczał wokół siebie, się tam ogrzewałem i zawsze tam w tym towarzystwie pana Bolesława było mi dobrze i myślę, że większość z was tego doświadczyła. Myślę, że ta inicjatywa rodziła się od jakiegoś czasu, bo to już wiemy, że druga ławeczka, bo już jedna rzeczywiście jest, druga w tym miejscu dziś odsłaniana. To piękna inicjatywa, której oczywiście pomysłodawcą wiemy, że jest Marek i z całą ekipą, która te projekty realizuje, ale właśnie realizuje je dlatego, żeby wspominać, ale też i przede wszystkim oddać szacunek, żebyśmy przy tej ławeczce usiedli, rozmawiali, wspominali. Budują lokalną społeczność, budują lokalny samorząd i pan Bolesław był bezwzględnie najbardziej utożsamiany z Gułtowami, ale no przecież jego działalność była znacznie szersza. No przecież ona obejmowała całą gminę, całe województwo w ówczesnych czasach. Przecież był bardzo aktywny w tych zmianach, które następowały w latach 90., transformacji naszej. Bardzo mocno uczestniczył w tym budowaniu nowego samorządu. No mając właśnie to doświadczenie, mając tą wiedzę, ale też chęć ciągłego zmiany. Z tego, co wielokrotnie przekonałem się, pan Bolesław lubił zmiany. Traktował je jako wyzwania, którymi trzeba sprostać, którymi trzeba zająć po to, żeby te lokalne społeczności żyły, funkcjonowały jak najlepiej. Myślę, że takiego pana Bolesława pamiętamy i takiego przez kolejne lata będziemy wspominać. A będziemy wspominać właśnie dzisiaj, szczególnie w tym miejscu. Ja, żeby nie robić też z tej ławeczki teraz takiego miejsca symbolicznego, tylko żeby przełamać te stereotypy, to ja sobie pozwolę na taki gest, że weźmiemy i sobie z panią Teresą usiądziemy na tej ławeczce, żeby nam było dobrze.
Bardzo proszę.
Jest nam dobrze.